Cześć, witaj w mojej przestrzeni. Nazywam się Karolina Brzezińska. Od wielu lat zajmuję się pracą z ciałem, emocjami, nawykami. Od 9 lat uczę jogi. Pomagam w kształtowaniu zdrowego, pięknego i obecnego ciała. Przekazuję, czym jest skupiony umysł, jaką siłę daje intencja, jaką moc daje prawdziwy kontakt ze źródłem. Zapraszam Cię do mojego podcastu OpowieściCiała. Podróż w głąb siebie. Sezon drugi. Czy każdy z nas przychodzi na świat z zapisem, który nosi w sobie od zawsze? Czy to jest przypadek, jacy jesteśmy? Nie jesteśmy pustą kartą, którą życie zapisuje według własnego uznania. Każdy człowiek niesie w sobie obraz, jak mapę zaklętą w sercu. Jest w tej mapie kierunek, jest wołanie. Starożytni mówili, że dusza mieszka w sercu, że tam właśnie zapisane jest to, kim mamy się stać, kim się stajemy. Możemy to nazwać przeznaczeniem, możemy to nazwać powołaniem, tęsknotą, która od najmłodszych lat szepcze nam do ucha, dokąd mamy iść, co mamy tworzyć, kim mamy się stawać, być. Niektórzy słyszą ten głos już w dzieciństwie, inni go latami, całymi latami ignorują, przytłoczeni hałasem świata, opiniami innych. No bo świat właśnie mówi co innego. Mówi, bądź rozsądna, wybierz stabilność, dopasuj się. A dusza? Czy dusza się chce dopasować? Dusza przyszła tu po coś więcej może. Każdy z nas ma swoją historię. I w każdej takiej historii jest pewna, można powiedzieć, nić albo motyw, który powraca jak echo, jak bumerang. Jeśli spojrzysz na swoje życie, dostrzeżesz, że pewne rzeczy właśnie wracały, powtarzały się. Może zawsze czułaś najlepiej się wtedy, kiedy tworzyłaś, malowałaś. Może od dziecka czułaś, że musisz pomagać innym, albo występować na scenie, albo może ciągnęło cię w dalekie podróże, choć nie wiedziałaś dlaczego. To są ślady, znaki. Kiedy dusza chce ci przypomnieć, kim jesteś, nie robi tego głośnym krzykiem. Robi to szeptem, robi to baśnią, opowieścią, taką usłyszaną niby przez przypadek piosenką. I robi to też przez tęsknotę. Poprzez powtarzające się sny, przez te chwile, kiedy czujesz się naprawdę sobą. Pamiętasz te momenty? Gdy świat wydawał się bardziej prawdziwy? Gdy czułaś, że czas przestaje istnieć, a wszystko, co cię otacza, jest obrazem współpracy, harmonii takiej samospełniającej się przepowiedni, spełnieniem twoich życzeń. Takie poczucie jedności, bycia na swoim miejscu, to są wskazówki. To są drzwi, przez które warto przejść. To głos właśnie duszy. I wielu ludzi spędza życie, idąc ścieżką, która totalnie nie jest ich ścieżką. Są zaangażowani na życiu innych ludzi, wybierają to, co wydaje się rozsądne, co zostało im podpowiedziane, co jest bezpieczne, ale dusza nie zapomina. Gdy zbyt długo ją ignorujemy, nie słyszymy, nie dajemy jej głosu, zaczyna przemawiać w inny sposób. Pojawia się niepokój, pojawia się brak, którego nie potrafimy nazwać, zmęczenie, którego nie leczy sen. Pojawia się takie poczucie, że coś ważnego nam umyka, choć nie wiemy, co to jest, że lata lecą, a my nigdy tak naprawdę nie czuliśmy się w pełni szczęśliwi, w pełni napełnieni, obecni. Niby mamy wszystko, a nie mamy czegoś, czego nawet nie umiemy nazwać. Że nie jesteśmy na swoim miejscu, w otoczeniu ludzi, z którymi naprawdę jest nam dobrze, normalnie, prawdziwie. Niektórzy próbują to zagłuszać pracą, rozrywką, szybkim tempem życia. Ale dusza nie odpuszcza. Wraca. Wraca w snach. Wraca nie w takich niespodziewanych właśnie wzruszeniach, tęsknotach. Wraca w momentach, gdy też widzimy kogoś, kto odważył się iść swoją drogą. I czujemy zazdrość, niepewność, smutek, inspirację.
A może tęsknotę? Bo prawdziwe powołanie nie daje się oszukać. Jeśli nie idziemy swoją drogą, bardzo nasze ciało to czuje. Pojawiają się napięcia, pojawia się ciężkość w klatce piersiowej. Jakby coś się chciało wydostać, ale nie mogło. Może to serce mówi? Posłuchaj. Może ciało zna odpowiedź? Właśnie, jak usłyszeć swój kod duszy? Cisza jest takim pierwszym krokiem. Choć świat jest głośny i wydziera się na całego. Zagłusza swą atrakcyjnością. Bije się o naszą uwagę. Cisza jest pierwszym krokiem do rozpoznania tego głosu, który mówi spokojnie, odważnie. Świat jest wypełniony opiniami, radami, oczekiwaniami. Jeżeli ja chcę usłyszeć własną duszę, to muszę nauczyć się zatrzymywać. Potrzebuję być w ciszy. Obserwować siebie. Zadaj sobie takie pytanie. Teraz właśnie w tym momencie, jak tego słuchasz. Co sprawia, że moje serce bije szybciej? I nie chodzi mi o rzeczy, które dają chwilową ekscytację. Chodzi o to głębokie, spokojne uczucie, że to jest moje. To jestem ja. Może wróć do dzieciństwa i przypomnij sobie, co wtedy kochałaś, kochałeś robić. O czym marzyłaś, marzyłeś. Co sprawiało, że jesteś najszczęśliwszym dzieckiem świata. Co takiego się działo? Często tam właśnie kryje się odpowiedź. Może warto przywołać i zwrócić uwagę na te momenty, w których tracisz poczucie czasu, albo tematy, które cię fascynują. Może warto wrócić do miejsc, nawet jeśli tam nigdy nie byłaś, ale nie byłeś, widziałeś na zdjęciach, w filmach, a twoja dusza często do nich powraca w snach, w myślach, właśnie w tej tęsknocie. Nasza dusza mówi takim pragnieniem cichym, ale bardzo stanowczym pragnieniem serca, które nie gaśnie. Przemawia przez historie, które poruszają.
Przemawia przez zdjęcia, opowieści innych, które zostają długo w głowie. Po tym, jak zamykamy książkę, przestajemy oglądać film. Posłuchaj tego wewnętrznego głosu. To jest ten kod. To jest kod duszy. No właśnie, i czasem wiemy, dokąd nas ciągnie, ale się boimy. Bo co, jeśli się nie uda? Co, jeśli zbłądzimy? Ale dusza nie wymaga od nas, żebyśmy znali całą drogę. Wymaga tylko, żebyśmy zrobili ten pierwszy krok, zaufali jej mądrości. Nie muszę zmieniać od razu całego mojego świata, mojego życia. Czasem wystarczy zacząć od małych rzeczy. Wystarczy pisać, chodzić na spacery regularnie. Jeżeli woła cię taniec i ciało twoje chce tańczyć, pójść w tę stronę. Jeżeli przyciągają cię kolory, może malowanie jest właśnie tym kluczem, przez który przejdziesz przez drzwi, by zagłębić się w siebie, rozpoznać, co jest tym wołaniem. Może to jest bieganie, może to jest pływanie, może wpatrywanie się w gwiazdy. Z każdym krokiem droga będzie się odsłaniać, jeżeli pozwolimy jej na to. Jeżeli stworzymy odpowiednią przestrzeń. Dlatego, że serce wie, kim mam się stać, kim się staję, kim w rzeczywistości jestem. Kod duszy nie jest czymś, co musisz wymyślić. On już tam jest. Jest w tobie, w sercu. Czeka, aż zaczniesz go słuchać. Nie ignoruj go. Nie pozwól, by świat przekonał cię, że to tylko marzenia. Twoja dusza nie przyszła tu, by spełniać cudze oczekiwania. Przyszła po coś znacznie większego. Posłuchaj tego głosu. Zaufaj, idź. Serce zna twoją drogę. Jest mapą duszy. Gdy dawni myśliciele mówili o duszy, nie umiejscawiali jej w umyśle, nie szukali jej w logice, w tych racjonalnych decyzjach, w chłodnych kalkulacjach. Dusza była czymś więcej, była czymś głębszym. Mówili, że dusza mieszka w sercu, że to właśnie tam znajduje się jej siedziba, że serce jest takim specjalnym naczyniem, które niesie w sobie obraz naszego przeznaczenia. Coś, co jest starsze od naszego świadomego wyboru, coś, co woła nas od zawsze. No właśnie, ale to wołanie jest czymś, co można łatwo zignorować.
Można je na chwilę przytłumić, zagłuszyć hałasem codzienności, nałogami. Ale ono nie zniknie. Będzie w nas. Przychodzi w ciszy. W chwilach refleksji, w tęsknocie, która wydaje się nie mieć konkretnej przyczyny, a jednak porusza nas do głębi. Dlatego, że serce wie. Serce pamięta to, co umysł zapomniał. Pamięta ścieżkę, którą mamy przejść. I to właśnie dlatego JamesHillman, który zainspirował mnie, a właściwie jego książka Kod duszy, pisał, cytuję: Skoro starożytna psychologia lokowała zwykle duszę w okolicach serca lub wręcz utożsamiała ją z sercem, wynika stąd, że w naszym sercu znajduje się obraz naszego przeznaczenia, które przyzywa nas do jego wypełnienia. Koniec cytatu. Słyszysz to wołanie? Pozwolisz sobie na to, by pójść drogą, którą serce od dawna ci wskazuje? Bo tam, gdzie bije twoje prawdziwe serce, tam jest twoje przeznaczenie. Serce się nie lęka. Serce, które zna swoją drogę, nie drży przed nieznanym. Nie waha się, gdy ścieżka jest mglista. Gdy świat mówi, to nierozsądne, gdy pojawia się lęk przed porażką. Serce nie kalkuluje. To ono dodaje odwagi, gdy wszystko wydaje się chwiać. To ono szepcze, idź, nawet gdy rozum mówi zostań. To ono niesie w sobie wiarę, która nie potrzebuje dowodów i zaufanie, które odbudowuje w nas siłę, gdy czujemy się zagubieni. Nie musisz widzieć całej drogi. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok. Serce poprowadzi cię dalej. Mam dzisiaj dla ciebie bajkę o chłopcu, który szukał swojego imienia. Dawno, dawno temu, a może to było z 5 tygodni temu, w wiosce otoczonej górami żył chłopiec, który nie znał swojego prawdziwego imienia. Mówiono na niego różnie. Syn kowala, chłopiec od owiec, mały biegacz, ale żadne z tych imion nie wydawało mu się właściwe. Każdego dnia patrzył w dal na ścieżki prowadzące poza wioskę i czuł, że gdzieś tam czeka na niego odpowiedź. Pewnego ranka tuż przed świtem postanowił wyruszyć w drogę. Nie wiedział dokąd, nie miał mapy, ale w jego sercu tliło się ciche przeczucie.
Wędrował przez lasy, wspinał się na wzgórza, przekraczał rzeki. Po drodze spotykał różnych ludzi, starca, który uczył go, jak słuchać ciszy. Spotkał kobietę, która pokazała mu moc snów i dziecko, które przypomniało, jak śmiać się bez powodu. Ale nadal nie znał swojego imienia. Aż pewnej nocy, gdy zatrzymał się na skraju pustyni, spojrzał w gwiazdy i usłyszał szept. Twoje imię jest zapisane w twoim sercu. Zawsze tam było. Zrozumiał. Wsłuchał się w ciszę własnego serca i już nie musiał szukać na zewnątrz. Wrócił do wioski, ale nie był już tym samym chłopcem. Nie dlatego, że odkrył coś nowego, ale dlatego, że przypomniał sobie to, co wiedział w głębi siebie od zawsze. Własne imię. Imię swojego przeznaczenia. Każdy z nas ma swoje imię. Każdy z nas ma swoją drogę. I jeśli tylko nauczymy się słuchać, serce powie nam, kim mamy się stać i w jaką podróż mamy wyruszyć. Kim był James Hillman? James Hillman, autor Kodu Duszy, to jeden z najbardziej niezwykłych myślicieli XX wieku, psycholog, pisarz, filozof, ale przede wszystkim ktoś, kto się nie bał zadawać pytań, które dotykają samej istoty ludzkiej duszy. Był uczniem Carla Gustawa Junga, ale szybko poszedł własną drogą, tworząc psychologię archetypową, nurt, który mówi, że nasza dusza nie jest przypadkiem, lecz niesie w sobie głęboki sens, obraz przeznaczenia, który czeka na odkrycie. W książce Kod Duszy Hillman pokazuje, że każdy z nas przychodzi na świat z czymś wyjątkowym, czymś, co nie jest ani wynikiem wychowania, ani wyłącznie wpływu otoczenia. Jest w nas coś starszego, coś, co woła po imieniu i czeka, aż sobie o tym przypomnimy. Jego prace inspirują do myślenia inaczej. Jego prace inspirują na pewno do myślenia głębiej, szerzej, z większym zaufaniem do własnej intuicji. Nie daje gotowych odpowiedzi, ale wskazuje kierunek, który brzmi: posłuchaj siebie. Twoja dusza już wie.
Jeśli ten odcinek Cię zainspirował, poruszył, jeśli czujesz, że w Twoim sercu jest coś, co chce zostać usłyszane, sięgnij po książkę Kod Duszy. To książka, która nie mówi, kim powinnaś, powinieneś być. Ona pomaga przypomnieć sobie, kim jesteś naprawdę. A ja dziękuję za dzisiaj, dziękuję, że tu jesteś. Jeśli wysłuchałeś do końca, zostaw komentarz, to dla mnie znak, że ta opowieść jest pomocna, inspirująca dla Ciebie. A jeśli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw lajka i subskrybuj kanał, by być na bieżąco. Wszystkiego, co dobre dla Ciebie. Do następnego odcinka. Pozdrawiam Cię serdecznie. Karolina.